Kochani, gotowi jesteście na kolejny rozdział? Dzisiaj specjalny, bo o Monte Cassino. Akurat data dzisiejsza jak najbardziej do tego pasuje. Posłuchajcie. Monte Cassino. Gdzie jest Wojtek? Zapytał dowódca kompanii, rozglądając się dookoła. Musiał mówić bardzo głośno, prawie krzyczeć, bo w pobliżu strzelała polska artyleria ciężka, napełniając powietrze nieustannym hukiem. Na swym posterunku obserwacyjnym, panie majorze! Odkrzyknął wesoło jeden z żołnierzy, pokazując grupę drzew. Na jednym z nich, wysoko, pod samym wierzchołkiem, rzeczywiście siedział Wojtek i z zainteresowaniem przyglądał się pobliskim pagórkom, gdzie co pewien czas rozrywały się niemieckie pociski, wyrzucając w powietrze słupy ziemi i drobnych kamyczków. Zobaczywszy majora, którego bardzo lubił, zszedł na ziemię i zaczął się ocierać i mruczeć, a potem usiadł i na tylnych łapach otworzył szeroko paszczę. Poprosił o poczęstunek. Było to w maju, w okresie, kiedy drugi korpus staczał krwawe boje o Monte Cassino. Jeszcze w Egipcie żołnierze słyszeli o niezdobytej niemieckiej linii obronnej i o górze klasztornej, która pochłonęła olbrzymie ofiary wśród oddziałów sprzymierzonych. Od stycznia do końca marca walczyli tu Kanadyjczycy, Amerykanie, Brytyjczycy, Hindusi, Francuzi i po każdym natarciu musieli się cofnąć, pozostawiając masy zabitych i rannych. Potem pozycję na szczytach gór zajął drugi korpus. Tak jak kiedyś w wąwozie Sommersiery, powierzono i teraz Polakom zdobycie pozycji uważanej za niemożliwą do zdobycia. Jak wiadomo, podczas wojny artyleria potrzebuje wiele amunicji. W czasie bitwy o Monte Cassino potrzeba było jej więcej niż zwykle, bo była to jedna z największych bitew w II wojnie światowej. 22. Kompania miała wtedy bardzo dużo pracy. Zadaniem jej było bowiem zaopatrywanie polskiej artylerii w amunicję. Początkowo Wojtka zostawiono w obozie położonym dość daleko od frontu. Ale któregoś dnia opiekun Piotr powiedział: Wojtek jest naszym towarzyszem i kolegą. Był zawsze tam, gdzie myśmy byli. Powinien i teraz jeździć z nami na wysunięte punkty zaopatrzeniowe. Potem, zwracając się do niedźwiedzia, zapytał go: No co, Wojtek, pojedziesz z nami?
Wojtek zamruczał coś pod nosem, co miało pewnie oznaczać zgodę, po czym szeroko otworzył paszczę, oczekując nagrody. I nie wiedział oczywiście nic o tym, co to są wysunięte punkty zaopatrzeniowe, ani też, że znajdują się bardzo blisko frontu, gdzie wciąż słychać huk armat i bardzo często widać rozrywające się niedaleko pociski. Po przyjeździe na miejsce początkowo bał się bardzo i kręcił się niespokojnie, starając się być zawsze otoczony żołnierzami. Zwłaszcza w nocy, w czasie silnego ognia, czuł się bardzo zdenerwowany. Przerażały go pociski polskie i niemieckie z szumem i gwizdem lecące w powietrzu. Biegł do któregoś z żołnierzy, przytulał się do niego i dopiero wtedy spokojnie zasypiał. Potem jednak przyzwyczaił się do tego stopnia, że zupełnie nie bał się huku i z ciekawością obserwował, co się dzieje z przodu przed liniami. Jako posterunek obserwacyjny wybrał sobie jedno z wysokich drzew rosnących w pobliżu. Wdrapawszy się wysoko pod sam wierzchołek, przednimi łapami opierał się o grube konary, które w tym miejscu rozwidlały się, a tylnymi stawał na najniższej, złamanej kiedyś poprzez pocisk gałęzi. Wyciągał szyję i patrzył. Lubił tę obserwację, ale nie mogły mu one wypełnić całego dnia, ponieważ żołnierze ciągle byli zapracowani i nie mogli się nim zająć. Z nudów wymyślał sobie sam zabawy i rozrywki. Bardzo lubił na przykład wyrywać młode drzewka z korzeniami lub je łamać. Stawał na tylnych łapach, a przednimi chwytał zwisającą gałąź i tak długo ją giął, aż się złamała. Zdarzyło się raz, że szedł na bardzo wysokie drzewo. Usiadł okrakiem na grubej gałęzi i zaczął się na niej huśtać. W górę, w dół, coraz wyżej, jak na huśtawce. Jeszcze ten głupi Wojtek, kiedy spadnie, mówili żołnierze, gdy namawiali go, by zszedł. Wojtek nawet słyszeć nie chciał o tym. Huśtał się dalej, aż nagle trzask! Gałąź się złamała i Wojtek razem z nią spadł na ziemię. Upadł ciężko na plecy i nie ruszał się. Wojtek się zabił! Krzyknął któryś z żołnierzy. Niedźwiedź leżał jak martwy. Żołnierze próbowali go podnieść. Głowa opadła mu bezwładnie. Potężne łapy stały się miękkie i ciężko zwisały. Ale po pewnym czasie życie zaczęło mu wracać. Otworzył oczy, trochę zamglone i przekrwione, westchnął parę razy i stanął na nogach. Napił się wody, którą mu podano, trochę odpoczął i wkrótce był zdrów jak przedtem. Prędko też o całym wypadku zapomniał. Któregoś dnia przyjechał wielki ciężarowy wóz i żołnierze zabrali się do wyładowywania wielkich pocisków i skrzyń z amunicją.
Wojtek przez pewien czas przyglądał się z daleka, a potem podszedł i wyciągnął łapy do najbliższych stojącego żołnierza, który trzymał skrzynię z amunicją. Widzicie? Wojtek chce nam pomagać. Dajcie mu skrzynkę, niech spróbuje, powiedział któryś z żołnierzy. Wojtek wziął skrzynkę i z łatwością postawił ją na ziemi. Podobała mu się ta nowa zabawa. Pracował więc raz z żołnierzami. Gdy się zmęczył, kładł się na ziemi, wyciągał język i odpoczywał. Jeden z żołnierzy o artystycznych zdolnościach narysował Wojtka dźwigającego wielki pocisk. Rysunek stał się potem odznaką całej kompanii. Znak ten wymalowano na setkach samochodów. Żołnierze mieli go na ramieniu i kołnierzach, orkiestra kompanijna na swych proporczykach przy trąbkach. Ale Wojtek nie był tylko sławnym w drugim korpusie. Wiedziano o nim w ósmej armii, a nawet w piątej armii amerykańskiej Wojtek był znany. Po bitwie o Monte Cassino, kiedy na szczycie góry klasztornej zawisła zwycięska polska flaga, żołnierze odeszli do tyłu na krótki, bardzo zasłużony odpoczynek. Wojtek poszedł oczywiście razem z nimi. Idąc, pomrukiwał sobie i miał bardzo zadowoloną minę. Pewnie myślał, że też przyłożył się do zwycięstwa. Oczywiście, że też się przyłożył do zwycięstwa. Mam nadzieję, że słuchaliście uważnie. Dobranoc.